Próbujcie, one są mega tanie, świetnie się sprawdzają, aby przykryć niedoskonałości. Hej kochani, witam Was w makijażowym podsumowaniu tego roku. Jakbym miała określić jednym słowem, jaki był mój makijaż w tym roku, to zdecydowanie muszę powiedzieć, że był on kremowy. Dlatego, że moja miłość do kremowych produktów po prostu jest tak wielka. Kremowe bronzery, kremowe róże, uwielbiam to, uwielbiam ten efekt. Odeszłam jakoś właśnie od tych takich pudrowych produktów. Jakby im mniej pudru, tym jakoś lepiej się czuję. W tym roku zdecydowanie mniej eksperymentowałam z makijażem, szczególnie z kolorami. Natomiast mimo wszystko i tak się bardzo dużo malowałam i udało mi się znaleźć naprawdę sporo rewelacyjnych produktów, które chcę Wam dzisiaj pokazać. Także zaczynamy. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a ja przechodzę już do pierwszych produktów. Tym razem nie będę szła chronologicznie, a to dlatego, że jest jeden szczególny produkt, który po prostu zawojował moim życiem w tym roku. Używałam go non-stop, aż do tego momentu, że po prostu go wykończyłam, puste opakowanie wyrzuciłam i nawet nie mam Wam jak pokazać, ale mówię tutaj o maskarze Jusee i ja wiem, dla niektórych może być to ogromne zdziwienie, Jusee, co, jak to, d, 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 d. Słuchajcie, ta maskara to jest po prostu jakiś obłęd, naprawdę, to jest jakiś obłęd. Ja ponownie jej nie zamówiłam tylko z jednego powodu, a mianowicie takiego, że mam pełną szufladę tutaj innych <laughs> maskar, które muszę użyć i po prostu, wiecie, nie mogę używać, nie mogę kupować nowych i używać tamtych, a te zostawić i tutaj, żeby one sobie wyschły, po prostu wszystko muszę zużyć. Także dlatego to jest dosłownie jedyny powód, dlaczego ja nie kupiłam tamtej maskary. Przede wszystkim ona jest nazwana jako łzoodporna. Ja bym generalnie powiedziała, że ona jest wodoodporna do tego stopnia, że w takich bardzo ekstremalnych warunkach naprawdę świetnie się sprawdza. Ona mi wytrzymała cały dzień nad morskim okiem, gdzie po prostu wiatr, śnieg, po prostu śnieżyca straszna wiała mi w twarz. Nic, po prostu absolutnie nic. Makijaż oka wyglądał perfekcyjnie. Do tego ona rewelacyjnie rozdziela te rzęsy, wydłuża. No przepiękny jest ten efekt i zdecydowanie naprawdę jest to mój totalny ulubieniec, dlatego że ona jest o level wyżej niż wszystkie inne maskary, które do tej pory lubię, które do tej pory Wam polecałam. Tamta jest po prostu no, najlepsza. W ogóle z tego, co słyszałam, to Jusee to już chyba nie jest Julii Wieniawy, także też tam jakieś są przeboje, ale maskara jest dyszka, po prostu dyszka. Następnie przejdę może do korektorów, dlatego że chcę Wam pokazać dwa rodzaje. Przede wszystkim bardzo mocno kryjące korektory, które świetnie się sprawdzają w momencie, gdy macie niedoskonałości. I to są korektory, już Wam pokazuję, od Rimmel, The Multitasker. Słuchajcie, one są Rewelacyjne. Pod tym względem właśnie, że świetnie się sprawdzają, aby przykryć niedoskonałości, ponieważ są bardzo mocno kryjące, a jednocześnie też mam wrażenie, że one delikatnie zastygają, przez co jakby zabezpieczają tę strefę, na której macie jakiś właśnie wyprysk, który chcecie zakryć, że po prostu ten korektor w ciągu dnia nie będzie się przemieszczał, nie będzie zjeżdżał, nie będzie się zsuwał. Jeżeli macie jakieś niedoskonałości, jeżeli chcecie coś przykryć na swojej skórze, czy to cienie pod oczami, czy to wypryski, czy to jakiekolwiek inne zmiany, które Wam przeszkadzają, słuchajcie, to jest naprawdę rewelacyjny korektor, żeby to zrobić. Przede wszystkim, co mi się w nim bardzo podoba, to jest gruby aplikator, który tak naprawdę świetnie się sprawdza zarówno do aplikacji produktu tutaj na twarz, tak jak sama nazwa wskazuje, czyli The Multitasker, nadaje się on na całą twarz, pod oczy, wszędzie. Jeżeli macie jakieś problemy, które chcecie zakryć, to on się świetnie sprawdzi, dlatego że przede wszystkim jest bardzo mocno kryjący i ja to w nim uwielbiam. On ma tutaj takie dwie dziurki, dzięki którym produkt dostaje się do środka tego aplikatora, przez co on tak jakby od środka jest napełniony, więc nie musicie co chwilę wkładać, wyciągać i wiecie, nabierać tego produktu, dlatego że on ciągle jest w aplikatorze. I to jest tutaj rewelacyjne, szczególnie jeżeli chcecie nałożyć ten korektor na całą buzię. To jest bardzo duże ułatwienie. Z tego co wiem, w Polsce on jest dostępny w 6 odcieniach. Ja na moją twarz używam odcienia 03 Light. On świetnie się sprawdza, właśnie bardzo ładnie wtapia się w moją skórę. Natomiast czy żeby rozjaśnić strefę pod oczami, czy w momencie, gdy potrzebujecie ciemniejszego, bo macie na przykład ciemniejszą karnację, a też chcecie użyć go na niedoskonałości, to myślę, że znajdziecie dla siebie idealny odcień. Jeżeli szukacie czegoś niesamowicie leciutkiego, co równie fajnie, szczególnie pod oczami tutaj będzie się sprawdzało, to słuchajcie, naprawdę Bell, te korektory, ja nawet nie mogę powiedzieć o jednym, dlatego że moim zdaniem one wszystkie są mniej więcej do siebie podobne, mają bardzo podobne działanie, mają bardzo podobne odcienie przede wszystkim, mimo że to wychodzą jakby co chwila inna nowa kolekcja, to mimo wszystko moim zdaniem one są bardzo zbliżone do siebie i czy to ten z serii Vege, czy to ten z serii More Smooth Concealer, czy to ten z serii Aloe, <laughs> sorry. Czy to ten z serii Aloe, to one wszystkie mają właśnie taką bardzo leciutką formułę, taką wręcz bym powiedziała, że możecie używać tego korektora bez podkładu nawet w lecie, czy po prostu jak nie chcecie się malować, aby tylko trochę nałożyć pod oczy, trochę na niedoskonałości, wszystko to palcem wklepać i tak zostawić tę skórę. Te korektory z Bell, one zdecydowanie są bardziej do takich dziennych makijaży, bardzo leciutkich, bardzo na szybko, no świetnie się sprawdzają do takiego ekspresowego makijażu na co dzień, nawilżającego, glowy, Skoro jesteśmy przy Bell, to od razu muszę Wam powiedzieć o podkładach i tutaj ponownie nie mam fizycznych egzemplarzy, tak naprawdę żadnego z nich, które bardzo lubię, ale myślę, że w filmach, które przez ten rok dla Was nagrywałam, mogliście zauważyć ich bardzo dużo, przede wszystkim Illumi. Tutaj nie będę się powtarzać, dlatego że w zeszłym roku już o nim Wam mówiłam. Po prostu genialny podkład, bardzo, bardzo dobry. Drugi to jest BB Cream, również z Bell. Z tej serii już Wam pokazuję, to ten korektor More Smooth Concealer, tak samo z serii Hypoallergic, podkład z kwasem hialuronowym, również moja miłość. Wykorzystałam całą butelkę po prostu w trybie ekspresowym, tak mi się bardzo spodobał. Także tych podkładów z Bell jest mnóstwo, próbujcie, one są mega tanie, także naprawdę nawet jeżeli coś Wam się nie sprawdzi, możecie oddać mamie, możecie oddać koleżance, serio, bo te podkłady, nie wiem, 10 zł kosztują, także naprawdę warto próbować. Ja osobiście jestem ogromną fanką, szczególnie dlatego, że ja bardzo lubię, gdy podkład ma taki naturalny efekt na skórze, nie robi się taka maska, a raczej on tak się troszkę wtapia w tę skórę, ale również jeżeli chodzi o wyższą półkę cenową, to mam tutaj podkład Fenty Beauty Easy Drop i on również pięknie, bardzo naturalnie wygląda, jest niesamowicie leciutki, a przy okazji on ma taką funkcję, że delikatnie matowieje i zastyga na skórze, przez co też w ciągu dnia nie będzie się przesuwał, a mimo to pozostaje właśnie taki naturalny efekt z naturalnym glow. Ja osobiście w tym momencie mam go na skórze, także wiecie, o czym mówię. Wiecie, o czym mówię i w ostatnim filmie makijażowym, gdzie pokazywałam Wam taki szybki makijaż na imprezy, na Sylwestra, na święta. W sumie to jest makijaż ten, który mam na sobie, ponieważ ten film nagrywałam przed chwilą. Wiecie jak to jest. <laughs> Ale Wy go już możecie oglądać na kanale, także tam właśnie też pokazuję ten podkład w akcji, zobaczcie sobie koniecznie. No a skoro jestem już przy Fenty Beauty, no to muszę tutaj powiedzieć właśnie o tych kremowych produktach, szczególnie o kremowych bronzerach. Ja mam dwa odcienie, mam odcień Butter Biscuit, który jest bardziej takim troszkę chłodniejszym odcieniem, powiedziałabym bardziej takim zimowym, jesienno-zimowym, z tego względu, że no, fajnie się on sprawdza na dni, gdzie nie jestem opalona. Natomiast letni kolor, czyli Macchiato, to jest po prostu bajka. On jest troszkę cieplejszy, troszkę powiedziałabym też bardziej taki pomarańczowy na skórze. W momencie, gdy jestem opalona, to on przepięknie i jeszcze właśnie ociepla tę skórę, robi taką po prostu brązową goddess. Bronze Goddess ze mnie. I zresztą, jak możecie zobaczyć, używam ich namiętnie. Ten odcień Butter Biscuit to jest już moje drugie opakowanie, ten to jest pierwsze. Już sięgam dna, dlatego że tak bardzo je uwielbiam. Ja osobiście konturuję i ocieplam nimi twarz i już na ten Kremowy bronzer, nie nakładam pudrowego, jakby zostawiam tę skórę w spokoju, ponieważ sam ten kremowy produkt bardzo ładnie się trzyma na skórze, też się nie przesuwa, nie zjeżdża. Muszę Wam powiedzieć, że te kremowe produkty są lepsze niż te w sticku, dlatego że te w sticku nie są aż tak bardzo trwałe i zdarza się, że mi się przesuwały albo robiły się jakieś pojedyncze plamki na skórze, natomiast w przypadku tych kremowych produktów takich kompaktowych, to się po prostu nie dzieje. Są niesamowicie wytrzymałe, pięknie wyglądają na skórze, pięknie konturują, pięknie też ocieplają tę skórę i również tak samo bardzo lubię róże, te kremowe z Fenty Beauty, również je Wam bardzo polecam. Cienie, w których się absolutnie zakochałam w tym roku, czyli cienie Mexmo. Szczególnie w momencie, gdy Andzia przejęła, jakby nie przejęła, ale stała się współwłaścicielem tej firmy, to mam wrażenie, że tam się po prostu dzieją niesamowite rzeczy. To jest jedna z paletek, które ja osobiście uwielbiam, dlatego że ma przepiękną kolorystykę, taką <laughs> moją. Nawet zobaczcie, to co mam na oczach jest w zupełnie identycznej kolorystyce jak właśnie ta paletka tutaj. Ona się nazywa Nude Fantasy. Słuchajcie, naprawdę rewelacyjne cienie, czy to właśnie kolorowe, czy to właśnie bardziej takie nudziakowe. Wszystkie są niesamowite, a szczególnie ja uwielbiam właśnie te błyski, ponieważ one są tak przepiękne, są tak mocne, są tak mocno błyszczące. Jeżeli chodzi o maty, są bardzo takie masełkowate, bardzo łatwo się z nimi pracuje i polecam je dosłownie każdemu. Okej, i chyba ostatnia dziedzina, która nam została, czyli usta. Słuchajcie, usta, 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 usta. To jest chyba moja ulubiona część w tym roku, jeżeli chodzi o makijaż. Mam Wam do pokazania aż 4 kredki, z czego 3 to tak naprawdę można powiedzieć, że jest jedna, bo to jakby jest ta sama firma, te same kredki, czyli Makeup Forever Artist Color Pencil. I słuchajcie, mój ulubiony dzienny odcień. To jest bardzo ważne i słuchajcie tego, bo ja drugi raz się nie będę powtarzać. To jest odcień 602 i to jest kredka, której ja używałam dzień w dzień w tym roku. Także jeżeli widzicie na jakimś zdjęciu, że mam nudziakowe usta, to ja mam na sobie tę kredkę. Prawda? No 99% przypadków. Możliwe, że delikatnie ją przyciemniałam dwiema kredkami, jedną albo drugą z tych dwóch, brązowymi, tak żeby, tak na przykład jak dzisiaj mam te usta, one są nudziakowe, ale są lekko po bokach przyciemnione, tak aby uzyskać troszkę taki trójwymiarowy efekt. I tutaj mam odcienie, również te same kredki z Makeup Forever, odcień 600 oraz odcień 508. One są niesamowite, łatwe w obsłudze, ale też to są kredki, które tak szybko się nie kończą, dlatego że mam wrażenie, że takie bardzo kremowe kredki, one szybko się ześlizgują z tych ust I też no, bardzo szybko mam wrażenie, że się kończą, natomiast te są wytrzymałe, one są tak jakby drewniane, też sama ta kredka nie jest taka bardzo twarda, przez co, wiecie, nie musicie drapać po tych ustach, jest mięciutka, jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo łatwo się ją również temperuje, no jest po prostu 10 na 10. Ale również Charlotte Tilbury. Jak tylko ta marka pojawiła się w Sephorze, słuchajcie, od razu zgarnęłam kredkę do ust w odcieniu Pillow Talk i również muszę Wam powiedzieć, że jest to przepiękny, nudziakowy odcień. Zarówno tamte poprzednie kredki, jak i ta, to są raczej kredki z wyższej półki cenowej, ale w zeszłym roku w ulubieńcach 2020 również pokazywałam Wam fajną, tanią kredkę nudziakową, także też możecie sobie zerknąć. A jeśli chodzi o produkty do ust typu pomadki, błyszczyki, słuchajcie, ja w tym roku bardzo polubiłam efekt pomadek, które nie są w 100% kryjące i jednocześnie dają odrobinkę blasku. Troszkę można by powiedzieć takie balsamy, pomadki balsamy, czyli balsamy z kolorem, nie wiem jak to inaczej nazwać, ale jest to coś, co rzeczywiście naprawdę fajnie wygląda na ustach. Z jednej strony macie kolor na tych ustach, z drugiej strony macie nawilżenie, z trzeciej strony macie jeszcze taki delikatny połysk, blask. Przepięknie to wygląda. Jeśli chodzi o taki typ pomadek, to tutaj muszę Wam polecić przede wszystkim tak. Huda Beauty to jest odcień Raya. I to jest właśnie kremowa pomadka, która nie ma aż tak pełnego krycia, daje lekki błysk, nawilżenie, no i wygląda przede wszystkim przepięknie. I z tego co ja wiem, to te pomadki są tak jakby w trzech stopniach intensywności. Jedynka to one są takie półtransparentne, mają odrobinkę koloru, ale jednak te naturalne usta przebijają. Dwójka, czyli to jest ten typ pomadki, gdzie ona ma lekkie krycie, ale właśnie też taki bardzo duży blask. No i trójka, czyli takie bardzo mocno kryjące pomadki. Również mam tutaj coś takiego z Bell, to się nazywa Moist Lip Color. I one też są takie z lekkim kolorkiem, ale też z błyskiem, z nawilżeniem, no po prostu sztos. I bardzo podobną formułę mają te pomadki z Miya, My Lipstick. Te to ja w ogóle uwielbiam, szczególnie ta nudziakowa. Ojejku. I to jest kolor, który wiecie, wkładacie do torebki, jak musicie poprawić usta, to nawet bez lusterka możecie to zrobić, bo po prostu tymi tak jakby nawet nie błyszczykami, bo to są bardziej takie tinty, nie zrobicie sobie krzywdy. A z błyszczyków to totalnie, totalnie, totalnie się zakochałam również w Bell, ale konkretnie muszę Wam powiedzieć o tych błyszczykach z serii Natural Beauty. Słuchajcie, nawet ostatnio byłam w Biedronce i widziałam, że ta seria ciągle jest, także ciągle możecie dostać te błyszczyki, konkretnie właśnie te. Tam są trzy kolory. Ten różowy jest przepiękny, jest jeszcze, zresztą wszystkie były piękne z tego co pamiętam. Także koniecznie musicie na nie spojrzeć. Ten różowy to jest w ogóle jakaś miazga.
Dlatego, że on jest tak cukierkowy i widzicie, od razu taka tafla mi się na tych ustach pojawiła. Taka mokra tafla. Wydaje mi się, że o wszystkim powiedziałam, o wszystkim, o czym chciałam powiedzieć. Oczywiście oczekujcie części drugiej pielęgnacyjnej. Ja się będę już z Wami żegnać. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione produkty makijażowe w tym roku, albo też możecie pisać od razu o pielęgnacji. I to jest w ogóle ostatni filmik chyba w tym roku. Tak mi się wydaje, także przy okazji życzę Wam wszystkiego najlepszego na nowy rok. Słuchajcie, naprawdę życzę Wam dużo szczęścia, dużo takiego wewnętrznego spokoju. Życzę Wam, żebyście spełniali swoje marzenia, żebyście ciężko pracowali, ale żeby ta Wasza praca się po prostu opłacała. Życzę Wam dużo spełnienia w życiu, zarówno tym zawodowym, jak i prywatnym. Spełniajcie swoje marzenia, po prostu wierzcie w to, że potraficie dokonać tego, co chcecie dokonać i nigdy się też nie poddawajcie. Powiedzcie sobie, że ten rok będzie niesamowity, bo będzie, ja to czuję w kościach, także jedyne, co musimy zrobić, to wziąć się do roboty. <laughs> Życzę Wam naprawdę bardzo dużo miłości, bardzo dużo spokoju, ciepła, wszystkiego co najlepsze. Kocham Was i widzimy się w nowym roku. Buziaki, pa pa! Mua!